Hej, dawno nie nagrywałam filmu, nie publikowałam filmu i nie mam nic na swoje usprawiedliwienie, poza tym, że zawodowo u mnie dzieje się naprawdę dużo. Tyle, że poza internetem. Prowadzę gale, konferencje, wykłady, śmieszkuję w klubie komediowym. Ale dziś odcinek o nowym wulgaryzmie. Wulgaryzmie, który powstał z myślą o kobietach. Ale czy możemy używać go w kontekście osób innej płci? Ha, sprawdźmy to. Kochani moi, muszę Wam coś powiedzieć. Uczę się śpiewu równo od pięciu lat, a teraz przygotowuję się do swojego koncertu, który odbędzie się dwudziestego czwartego kwietnia, czyli już za chwilę, w bardzo, bardzo w Warszawie, na ulicy Nowogrodzkiej. Zaśpiewam ważne dla mnie piosenki. To będą oczywiście kawery, bo jeszcze nie mam własnego repertuaru, ale kto wie, co się wydarzy. Zapraszam Was z całego serca. To będzie koncert, ale przede wszystkim spotkanie ze mną. Trochę do Was pogadam. Chciałabym, żebyśmy wspólnie przeżyli to wydarzenie, a nie tylko, że ja pośpiewam, a Wy tylko posłuchacie. Ten koncert to spełnienie moich marzeń. Wystąpią ze mną wspaniali muzycy. Będą gitary, skrzypce, perkusja, oczywiście pianino, chórek, którym wesprze mnie moja trenerka wokalna. To już śni mi się po nocach, ale wierzę, że będzie super. Raz jeszcze serdecznie Was zapraszam. W opisie pod filmem zostawiam link do biletów. A teraz nowy wulgaryzm. Chodzi o szona. Szon to skrót od kurwiszona. Nie wiem, kto i kiedy dokładnie to słowo wymyślił. Kuba, mój montażysta, dał mi znać, że szon pojawił się w filmie Patryka Vegi Pitbull, Niebezpieczne kobiety. Tam usłyszymy taki dialog. Chciałem pani powiedzieć, że pani córka to jest zwykły szon. Szon? A co to jest szon? Kurwiszon. I to jest film z dwa tysiące szesnastego roku. Od pewnego czasu szon jest bardzo popularny w internecie. Myślę, że na jego popularność wpłynęło w jakimś stopniu to, że to słowo omija system YouTube'a. Co to znaczy? Jak wiecie, na YouTubie istnieje coś takiego jak czarna lista słów. Na pewno kurwiszon się na niej znajduje. Na mojej czarnej liście jest, więc gdy ktoś pod moim filmem użyje tego słowa, jego komentarz od razu wpadnie do spamu. Ale szon to już co innego. Myślę, że na tym etapie tego słowa system może jeszcze nie wyłapywać, więc ludzie to wykorzystują i od szonów innych wyzywają. Słowo szon znajdziemy też w Obserwatorium Językowym Uniwersytetu Warszawskiego. Proszę bardzo, szon, wulgarne, określenie żartobliwe, kobieta uprawiająca seks w celach zarobkowych. Skrót od kurwiszon. Przykłady użycia. Nie mam zamiaru nikogo szukać, dookoła same szony. Kaśka to typowy szon, ale cóż, niektórzy takie właśnie lubią i kochają. Nie ukrywam, że w zasadzie kilka tygodni temu mogłam usłyszeć na własne uszy, w jakim kontekście używa się szona. Doszło do tego za sprawą rozmowy, jaką Gimper i Rewo przeprowadzili z Robertem Pasutem. Nie zliczę, ile razy Robert użył tego słowa. Czy jego wypowiedzi miały charakter żartobliwy?
Niektóre na pewno, ale nie wszystkie. Z mojej analizy wynika, że szon najczęściej nie jest żartobliwym określeniem. Mm-mm. Jego istnienie świadczy o kreatywności Polaków, ale nie jest to ładne słowo. To słowo obraża. Moim zdaniem nie tylko kobiety. Każdy może być szonem. Wystarczy, że będzie się źle prowadził. I chyba nie tylko w celach zarobkowych. Myślę, że celem może być jakakolwiek korzyść, na przykład popularność, zwiększenie liczby obserwujących. Oczywiście to prowadzi do zarabiania pieniędzy, ale myślę, że popularne konto na Instagramie samo w sobie już jest nagrodą dla wielu ludzi. Na koniec historia z mojego życia. O szonie opowiadałam w klubie komediowym podczas spektaklu i następnego dnia dostałam wiadomość od dziewczyny, która podziękowała mi za wyjaśnienie, co znaczy to słowo, bo ona myślała, że w ten sposób określa się żonę i chciała zaprosić na imprezę kolegów z ich szonami. Także uratowałam jej życie. No może nie życie, ale honor. A teraz kilka słów o wulgaryzmach i przekleństwach. Czy to to samo? Zacznijmy od definicji słowa przekląć, którą znajdziemy w słowniku języka polskiego P W N. Przekląć, przeklinać, wypowiedzieć przekleństwa, wulgarne słowa. Życzyć komuś czegoś złego. Potępić coś, złorzecząc. Według Macieja Grochowskiego, autora Słownika polskich przekleństw i wulgaryzmów, przekleństwa i wulgaryzmy krzyżują się ze sobą. Co to znaczy? Mamy przekleństwa z wulgaryzmami, na przykład a niech cię chuj strzeli. Mamy wulgaryzmy, które nie są przekleństwami, na przykład zajebisty ten kebab, oraz przekleństwa, które nie są wulgaryzmami, na przykład a żebyś sczezła. Potocznie ludzie nazywają wulgaryzmy przekleństwami i myślę, że nie należy z tym walczyć, tym bardziej, że tak się mówi od lat i raczej nie powoduje to problemów natury komunikacyjnej. Pamiętajcie o tym, że przeklinać możemy coś, na przykład wyjątkowo pechowy dzień albo swój los. Przeklinać możemy kogoś za coś, na przykład sąsiadkę za to, że pali w kotle oponami. Przeklinać możemy też po prostu, ale to przeklinanie po prostu nie musi być wywołane przykrymi okolicznościami, tak jak w dwóch poprzednich przypadkach. Możemy na przykład krzyknąć: o kurcze, jaka fajna jest ta twoja koleżanka. Tak samo Holender, jak ładnie dziś wyglądasz. Mm. Czyli przeklinamy z zachwytu, nie w wyniku wzburzenia, oburzenia, irytacji, lecz by wyrazić zachwyt, podziw, zdziwienie. Wszystko zależy od intonacji. Niestety czasowniki kląć, przekląć, zakląć mają dość skomplikowaną odmianę. Sama często się w niej gubię, bo mam wątpliwości, czy on klął, czy klną, jest tam to n, czy nie. Dlatego powtórzmy sobie teraz wzór odmiany tych czasowników. W czasie teraźniejszym, w trybie oznajmującym i rozkazującym mamy to n. Czas teraźniejszy trybu oznajmującego. Klnę, klniesz, klnie, klniemy, klniecie, klną.
Czas teraźniejszy trybu rozkazującego. Klnij, klnijmy, klnijcie. Przeklnij, przeklnijmy, przeklnijcie. Zaklnij, zaklnijmy, zaklnijcie. N nie ma zaś w czasie przeszłym. Ja klołem, klełam, klełom. Ty klołeś, klełaś, klełoś. On, ona, ono, klął, kleła, kleło. My kleliśmy, wy kleliście, oni kleli. Przekląłem, przekląłeś, przeklełaś, przekleli. Zakląłem, zakląłeś, zaklełaś, zakleli. Czyli czas przeszły jest najłatwiejszy. A w czasie przyszłym wszystko zależy od aspektu. W niedokonanym N nie ma. Będę klął, będę kleła, będę kleło, będziesz klął, będzie klął, będziemy kleli, będziecie kleli, będą kleli. Albo będę kląć, będziesz kląć, będzie kląć, będziemy kląć i tak dalej, i tak dalej. Obie formy są poprawne. Ale w aspekcie dokonanym to N już jest. Zaklnę, zaklniesz, zaklnie, zaklniemy, zaklniecie, zaklną, przeklnę, przeklniesz, przeklnie, przeklniemy, przeklniecie, przeklną. Nic mi na ten temat nie wiadomo, żeby forma kląć dotyczyła rzucania klątwy, złorzeczenia, a klnąć używania brzydkich słów. Nie ma takiego rozróżnienia i tę drugą formę uznaje się za niepoprawną. Pamiętajcie też o tym, że przekleństwa i wulgaryzmy bywają nam potrzebne. Czasem lepiej rzucić mięsem, niż dusić emocje w sobie. Gdy ktoś używa wulgaryzmów, niekoniecznie oznacza to, że ma ubogi zasób słów. Czasem tak jest, ale nie zawsze. Używajmy wulgaryzmów świadomie i z wyczuciem. Gdy ich nadużywamy, tracą one swoją moc i przez to swoją funkcję wyrażania emocji. A gdy używamy ich w miejscach i okolicznościach, w których nie jest to mile widziane, wychodzimy na prostaków i chamów. Nie polecam. Kochani, na tym kończę. Dajcie znać, co myślicie o tym nieszczęsnym szonie. A teraz rzecz przyjemniejsza, czyli mój koncert. Raz jeszcze Was zapraszam. Odbędzie się już dwudziestego czwartego kwietnia. Link do biletów jest w opisie. Do zobaczenia! A teraz suchar. Przysłał mi go pan Sebastian, którego bardzo serdecznie pozdrawiam. I ten suchar też jest bardzo przyjemny. Posłuchajcie. Jak nazywa się minka, którą robisz przy powitaniu? Witaminka. Piękne.